Dzień dobry moi drodzy, witam Was z kanału kolarskiego Velopointu. Wszyscy się czepiacie, że to w końcu kanał kolarski czy, czy sklep, sklepowy. No kurde, no kanał kolarski Velopointu, tak? Co, co, nie mogę tak nazwać? Mogę. A dlaczego nie? Kanał kolarski, są na nim treści kolarskie, rowerowe, ogólnorowerowe i inne. Oprócz tego, że czasem e, wrzucamy nasze produkty po to, żeby pokazać Wam po portfolio sklepu, co bardzo podkreślam, to oprócz tego też wrzucamy, jak kroimy ramy na przykład. <laughs> Więc to są przeróżne rzeczy. Mam nadzieję, że w przyszłym roku się pojawi więcej rzeczy z naszych eventów, bo takie mamy plany, żeby to robić. Moi drodzy, było o Treku, było o Project One, był tam przez troszeczkę wywołany do tablicy e, hiszpański producent, czyli Orbea, więc dzisiaj trzeba wrzucić Orbei, bo mają też naprawdę fajny system i moim zdaniem warto go Wam pokazać. I, i pokażę Wam go, bo dlaczego by nie.
I fajne nowe kokpity.
I fajne nowe kokpity, dokładnie, bo to też trzeba pokazać. Nie wiem, czy to tu będzie, czy zobaczymy, czy to tu będzie, ale wydaje mi się, że tak, bo mają bardzo ładne nowe kokpity, które trzeba Wam pokazać, bo zobaczcie. To jest nowy kokpit, bardzo ładny kokpit. Tutaj macie jakby szerokości tych kokpitów, długości i tak dalej. Bardzo ładny kokpit. No i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Orbea zresztą to robi naprawdę spoko, więc nie ma się do czego przyczepić moim zdaniem. Ale my dzisiaj nie jesteśmy tutaj dla kokpitów, tylko dlatego tutaj znaczka, który jest. Co sobie weźmiemy? Braliśmy ostatnio Treka szosę, to dzisiaj co, gravelka sobie weźmiemy?
O to może Terra Race.
Terra Race? Dobra. Terra Race, czyli taki topowy rower z kolekcji Orbei w końcu się pojawił. Chwała mu za to, że się w końcu pojawił, bo Orbei brakowało takiego gravela z lekkiego karbonu, jakim jest właśnie między innymi O M X. I w końcu się pojawił rower, który jedzie, który wygląda. Zresztą stara Orbea też była fajna, ja bardzo sobie chwaliłem ten rower. I dalej będę to podkreślał kolejny film, że to był jeden z najlepszych graveli, na jakim jeździłem. W tej chwili mamy Terrę przemodyfikowaną, ładniejszą, fajniejszą, lżejszego karbonu, ale jak sami mogliście zauważyć, to nasze na przykład Raccoony Brigante mają dokładnie taką, myślę, że bardzo podobną e, grubość ścianki właśnie jak O M X, czyli są też bardzo dobrze wykonane. No ale moi drodzy, ja jestem tutaj po to, żeby Wam pokazać dzisiaj Orbeę, którą sobie weźmiemy. Na redzie może nie, tylko taką bardziej przyziemną sobie weźmie Orbeę. Orbeę. W porównaniu do konfiguratora Treka, orbeowski konfigurator troszkę zamula. Jest to jego duży minus, no ale duży, nieduży. Dobrze, wybieracie sobie rozmiar. Nie ma tutaj czegoś takiego jak w Treku, że możecie sobie zobaczyć jeszcze przy okazji, na jakim rozmiarze powinniście jeździć, ale właśnie po to jesteśmy my, żebyście do nas zadzwonili, a my Wam powiemy, jaki rozmiar trzeba wziąć. Albo po wysłaniu takiego, e, takiej konfiguracji my Wam powiemy, co trzeba tu zmienić po wcześniejszym oczywiście wywiadzie z Wami, czyli tym, gdzie dowiemy się, czy faktycznie rozmiar, który wybrałeś, jest dla Ciebie odpowiedni, bo Ty sobie możesz wybrać L-kę, bo stwierdzisz, przecież ja mam sto osiemdziesiąt wzrostu, to ja muszę mieć L-kę, bo L-ka jak sto osiemdziesiąt wzrostu, to ja muszę mieć L-kę. I w szczególności zwracam się do Was, panowie, bo Wy sobie lubicie wziąć za duże rowery.
Bo jak pani powie, że ma być taki i taki rozmiar, to pani wie, że ma być taki i taki rozmiar. Ale nie, chłop metr siedemdziesiąt pięć musi mieć L-kę, przecież on jest duży. Nie, no tak to nie działa, nie?
To nie działa tak, że jak idziesz do sklepu, masz bluzę w rozmiarze L, to rower też taki będzie.
Tak. <laughs> Tak. Właśnie tak. I to, że jesteś dorosłym facetem, to nie znaczy, że musisz mieć L. Niestety. <laughs> Możesz być mieć S albo X S nawet. Zdarza się. No tak to wygląda. Tak wygląda świat. Nie wszyscy są identyczni. A wy, panowie, jesteście tak oporni, jeśli chodzi o rozmiary czasem, że mi ręce opadają. Myślę, że chłopakom w sklepie tutaj również. Więc jak się ktoś uprze, to niech se weźmie, my tam nie wnikamy, twój rower, bądź se z niego zadowolony, ale posłuchaj nas czasem i tego, co mówimy, więc po takim wywiadzie mailowym czy telefonicznym z wami dowiadujemy się, czy faktycznie ta L-ka, którą wziąłeś, jest dla ciebie za duża czy za mała i zmieniamy ci ewentualnie wtedy na inny rozmiar po naszej konsultacji z tobą. Ja sobie biorę L-kę, bo sobie składam rower dla siebie i wiem, że tutaj w moim przypadku musi być L-eczka. Skoro sobie wybrałem rozmiar, to sobie przechodzę do połysku albo do matu. Ostatnio mam jakieś coś, coś mnie tak nachodzi, żebym sobie maty wziął, więc sobie wezmę mat. Tym bardziej, że bajkowy garaż Adrianek jest nam w stanie bardzo ładnie oblepić, więc już nie stanowi to problemu, że mamy rower matowy, tak? Więc tym bardziej, że ostatnio muszę coś odmienić i chyba będę miał kolejnego gravela w macie. I co? I tutaj mamy paletkę kolorów dość sporą. Co tu mamy? Jakieś takie... Ja bym sobie zrobił w ogóle szary rower, bym sobie zrobił.
Na Unbounda trzeba się, wiesz, jakimś nowym rowerem pochwalić.
No, ale nie, w tym roku nie będę jechał Unbounda. Wylosowano mnie, mam jeszcze dwa dni na decyzję, wylosowano mnie i dostałem się na Badlandsa. Ale nie wiem, czy go pojadę, bo się była umowa, że w pięciu pojedziemy, a dostałem się tylko ja i Ania na Badlandsa.
A racja na, Badla, na Badlands, a nie na Unbound, racja.
Na Badlands, no. Dostałem się tylko ja i Ania i, i tak, kurde, no szkoda mi chłopaków i nie chcę jechać bez nich tak naprawdę, nie? Dobrze, przechodzimy do rowerów. Wybrałem sobie kolor srebrny, bo chciałbym mieć rower srebrny. Tak, nie wiem, tak mnie naszło ostatnio, że chciałbym sobie coś wymienić w tym rowerze. Co tu mamy? Drugi kolor mamy. A, to tylko ten taki wichajster z tyłu. No to ja sobie dam jakiś fiolecik, bo lubię fiolecik. O, co to taki nie bardzo, to jakiś burgundy, to taki nie, taki nie lubię. Co to jest? Metallic Mulberry, nie wiem co to jest za kolor. Dobra, dam sobie różowy, nie. O, różowy fajnie wygląda. Albo taki czerwony. Dobra, dam sobie różowy, bo ładnie wygląda. O, tu im się coś najechało. Czekaj, to są... A, detale. O, jakie fajne te detale. Ładnie to wygląda. Tamten był brzydki. To ten dam, bo ten, o, ten ładny, taki srebrny, uhuhu. Ale ten kolor chyba sobie zmienimy. Dam sobie tu, o taki na przykład. Taki trochę Petronas Mercedes F jeden. No ale podoba mi się taki. Ostatnio mnie tak nachodzi, żeby coś w tych moich rowerach pozmieniać. No ale napis sobie dam na przykład czarny niebo jest za masywny.
O, jakbym sobie dał taki na przykład, nie, mdły jak fix, to brzydkie jak nie wiem. No, biały titanium sobie dam, srebrny, nie, bo to nie jest ta naklejka taka tytanowa. No dobra, mniejsza z tym, daję biały, bo mi się tak podoba. Ale kurde, ładny ten rower. Bardzo ładny. Terra Race logo. Gdzie ono się będzie pojawiać? Gdzieś się pewnie pojawi. Zobaczmy gdzie. Musimy sobie tu troszkę widoczki pozmieniać. Pewnie gdzieś u góry się to Terra Race logo. O tak, u góry się ono pojawia. No to tutaj albo biały, albo czarny. No myślę, że w tym przypadku czarny będzie lepiej wyglądał. Dobrze, co tam? Orbea drugie logo, czyli pewnie na froncie albo z tyłu. Tak, z tyłu się pojawia tutaj na podsiodłówce. No to sobie też dam biały sobie dam, bo ładnie wyglądał. I dobrze, i co? I przechodzimy, jak już mamy sobie kolorystykę dobraną i rower nam się prezentuje tak jak tutaj, proszę zobaczyć, proszę sobie pooglądać, jak on ładnie wygląda. No kurde, ładny, bardzo ładny mi Wiciu wyszedł ten rower. Zobaczę sobie później, jak będziesz montował, to ja ci nie pokażę. No ładny, kurde, ładny rower, naprawdę. Ale nie chcę nic mówić, bo my szykujemy dla was coś fajnego, co będzie bardzo podobnie wyglądać. Ale jeszcze na razie zachowujemy milczenie. Jedyną wadą tego roweru, moim zdaniem, jeżeli go, jak go projektowali w Orbei, to to, że mogli dać do niego opony pięćdziesiąt pięć z przodu chociaż, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt z tyłu, żeby to przyjmowało, dali czterdzieści pięć chyba, jeśli się nie mylę, do tych rowerów. Patrząc na dzisiejsze trendy, opona rośnie, więc w tym rowerze, jak już robili nowy mold, to mogli chociaż do tego przodu dać to pięćdziesiąt, nie? A dali tylko czterdzieści pięć, chociaż tak w wielu przypadkach to pięćdziesiąt się tutaj z przodu mieści, więc nie powinno być problemu z tym. Dobrze, przechodzimy sobie do takiego widoku bocznego, gdzie możemy sobie tutaj zmienić najważniejszą rzecz, jaką możemy zubożyć ten rower, bo jest dwadzieścia dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, jak ktoś chce trochę przycebularzyć, to może sobie wziąć te koła, ale ja ogólnie uważam, że to jest nędza straszna i brzydko to wygląda, więc trzeba zostawić te koła mimo wszystko, bo to są naprawdę kawał dobrych kół. Naprawdę dobre koła, fajna obręcz, szeroka obręcz, wysoki stożek, pięćdziesiątka, no przepiękne, ładne koła na piastach Zipa, jeśli się nie mylę, ale poprawcie mnie, bo mi się wydaje, że zresztą sprawdźmy sobie to. No zobaczmy sobie jeszcze raz te koła, bo z tego co mi się wydaje, to one już nie są na piastach Zipa, tylko jeśli się nie mylę, są robione na piastach D T Swissa, ich nowych piastach, one wtedy mają taki złoty kolor, jeśli się nie mylę. Oprócz tego też możecie sobie customować te koła i zmieniać sobie tutaj malowania na nich. Ja uważam za cepelię okrutną, więc nie ma co tutaj robić albo czarne, albo białe. Ten na przykład ładnie wygląda, ten, ten napis taki rozciągnięty, bardzo fajny, ale to już jest cepelia według mnie. Ale jak ktoś tak lubi, to niech se zrobi i wie, że jest taka możliwość. Ja osobiście uważam, że albo to, albo to. Czyli czarne, albo czarne. Proste, albo napisik. I tak, jeśli się nie mylę, to są to piasty robione przez D T na bębenku D T, robione dla Dla Orbei. Więc zostawiamy te koła i oczywiście tutaj w konfiguratorze wy akurat, wy akurat nie macie takiej możliwości, czyli nie macie możliwości zmiany na ten napis z okło, ale tam może, możecie go sobie wybrać. Ja sobie zostawię po prostu mat czarny. Ja sobie po prostu zostawię czarny mat i nie będę tu nic kombinował. Wybrałem sobie rower na Forcie, dlatego że tak jak przy okazji rowerów, przy okazji Project One'a mówiłem Wam, że według mnie Force jest naprawdę idealny i nie trzeba tutaj się pchać żadnego, e, żadnego reda. Działa identycznie, wa-, waży bardzo podobnie i wygląda naprawdę ładnie, ale ja sobie chcę wziąć pomiar mocy i taki pomiar mocy sobie tutaj zaaplikujemy do tego roweru. Oprócz tego sztycę chcę z zerowym offsetem, więc tak zostaje jak jest, nie daję tutaj dwudziestki. I tutaj w porównaniu do Project One'a możecie sobie bez problemu od razu ustalać długości. To i tak później przy wysyłce i tak będziemy to sprawdzać, i tak będziemy to zmieniać. I tak pewnie coś tutaj przekombinujemy tak, żeby było dobrze, bo niekoniecznie to, co sobie wybraliście, może się pokrywać z tym, jak będzie to w realnym odbiorze, więc yy, taka konsultacja mimo wszystko jest bardzo ważna. Tylko dwa siodełka do wyboru i nie możemy tutaj za bardzo zmieniać szerokości. Ja sobie zostawię to Selle San Marco. Mam do tej marki ogólnie sentyment, bo jeździłem, moje jedno pierwsze z takich bardziej ważniejszych, że tak powiem, siodełek było właśnie od San Marco i było bardzo wygodne. Korba sto siedemdziesiąt dwa i pół, bo ja na takiej jeżdżę. Tak sobie zostawiam. Mostek, tutaj jeździłem na dziewięćdziesiątce w tym rowerze, z tego co pamiętam, nie, na setce i czterysta kierownica, więc takie coś sobie tutaj zostawię i nie będę tego zmieniał. Tu możecie sobie dodać coś, czego na przykład Project One nie ma, czyli możecie sobie dodać napis. Ja sobie napiszę gravelowy, a co? Nie, dam sobie kanał kolarski. Kanał kolarski, a nie mogę, jest tylko dziesięć znaków chyba, tak? O. Kolarski kanał. I tu możecie zmienić kolor. Ja sobie dam na biały, czarny, antracyt, gitar. O, ten antracyt będzie git. Za mocny.
Trzeba było przekornie wpisać Projekt One.
Tak, no. I co? I tutaj możecie sobie coś takiego złożyć. E, macie coś takiego. Dajcie sobie request, czyli składacie zapytanie o ten rower. Make a request, jeszcze raz. I tutaj sobie wybieracie nasz sklep i możecie zobaczyć, że taka konfiguracja będzie dostępna na siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego. Wybieracie sobie taki sklep nasz, czyli Velopoint, i takie coś do nas wędruje. I my już takie zamówienie widzimy, ale jeżeli nie chcecie tego na przykład robić i nie chcecie, e, się tutaj w to bawić, to robicie dokładnie tak samo, jak Wam pokazałem w przypadku, e, Project One'a. To Wam sugeruję zrobić, jeżeli nie chcecie robić w ten sposób, nie jesteście pewni tego, co tam wyklikaliście. Tam A S C details, bo tu musicie być ogólnie zarejestrowani, żeby to zrobić, ale jak wejdziecie sobie jeszcze raz w ten, e, Jak wejdziecie sobie jeszcze raz w ten system cały i skonfigurujecie, jeszcze raz Wam na szybko to pokażę, bo nie, nie mogę przejść. Po prostu jak już przejdziecie do wyboru sklepu, to nie jesteście w stanie, albo ja przynajmniej nie umiem, nie umiem wrócić w stronę jakby zmiany i możliwości zmiany konfiguracji, którą zapisaliśmy, więc jeszcze raz sobie to zrobimy, ale nie będę przechodził całej konfiguracji, tylko Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj macie save. Tylko sobie wybiorę. Tutaj macie save i zapisujecie sobie całą konfigurację jeszcze raz, tu na, w lewym do, dolnym rogu. I ta konfiguracja Wam się wtedy zapisuje. Kurde, jeszcze się trzeba zalogować. No dobra, zaloguję się. Nie można tak po prostu jak w Raccoonie P D F-ika pobrać, no niestety. No i tutaj macie kod konfiguracji, ale ja chcę na przykład sobie pobrać po prostu P D F-a, no. To nie, to tego nie będę miał. Dobra, wyszło nam to, poszło nam to na maila i tam powinno Wam się to na mailu pojawić, ale tu jest chyba to, jeśli się nie mylę. Jest do, download P D F. Och, chwilę to zaszło, nie jest to jakieś intuicyjne, ale nie jest też trudne. Jak już tak obędziemy i się tutaj troszeczkę poruszymy z tym wszystkim, no to myślę, że nie powinno być problemu. No i tu jak już macie pobranego tego P D F-a, to my mamy wszystko czarne na białym. Takiego P D F-a wysyłacie do nas na info małpa velopoint kropka p l. Podkreślam, że jeżeli chodzi o jakość obsługi, my to robimy praktycznie od razu, więc nie będziecie czekać na odpowiedź z naszej strony nie wiadomo ile. Więc myślę, że nawet do godzinki, do pół godzinki niekiedy już będziecie mieć odpowiedź na mailu i przede wszystkim kontakt z naszym sprzedawcą, który z Wami przeprowadzi wywiad, gdzie wypyta Was dokładnie o wszystko, żeby dobrać jak najlepiej te długości komponentów, te szerokość kierownicy, długość mostka, długość korby i offset sztycy, jeżeli będzie taki konieczny. Bo tutaj też mamy na miejscu Kubę BikeFittera, który będzie to po prostu z nami konsultował i na podstawie Waszych wymiarów, Waszych parametrów my jesteśmy w stanie to wstępnie dobrze dobrać. Gdyby się okazało na przykład, że coś trzeba zmienić, no to po jakiejś konsultacji tutaj na miejscu, jeżeli byście do-, odbierali ten rower tu na miejscu, robili bike fitting, to my jesteśmy w stanie tutaj troszeczkę jeszcze tymi kompen-, komponentami pomieszać, pokombinować. Więc jeżeli chcecie coś z Orbei, chcecie to zrobić sobie w systemie MYO, śmiało zróbcie sobie to, skonfigurujcie, wyślijcie do nas maila, a my będziemy działać. Więc macie dwie możliwości do wyboru, jeśli chodzi o konfigurację, bo macie system MYO od Orbei, macie Project One od Treka, gdzie robicie w stu procentach konfigurowalne rowery, gdzie nie trzeba nic zmieniać, bo tak jak podkreślam, jak weźmiecie rower innej marki, gdzie nie ma takiej możliwości, to większość komponentów będzie do wymiany, takich jak na przykład kierownica, czy długość korby, czy na przykład, nie wiem, koła albo coś innego. I trzeba tak, rozmiar kasety i trzeba będzie to po prostu zmieniać, a tak to przynajmniej macie tutaj czarno na białym, tak jak chcecie rower z taką możliwością, jaką daje nam producent i przynajmniej wyjeżdżacie cali, szczęśliwi i zadowoleni na rowerze, który jest dla Was i pod Was, e, ustawiony i skonfigurowany.
Rozmiar kasety czy coś.
To tyle, moi drodzy.
Info małpa velopoint, ewentualnie WhatsApp, telefon, kontaktować się z nami. My naprawdę bardzo szybko działamy. No i oczywiście, jeżeli chcecie ponegocjować, to my jesteśmy otwarci na negocjacje, więc śmiało do nas piszcie i dzwońcie. Także ja się z Wami żegnam i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!